Cześć, witajcie, Rolly z tej strony, portal SEGA-SKY. Witam Was w kolejnym epizodzie Atomiswave versus Dreamcast, Atomiswave Dreamcast, jak to woli, port,
Sammy Family Entertainment Series.
który należy do Sammy Family Entertainment Series.
WaiWai Drive!
Tak jest, kolejny epizod, który właśnie nagrywam. Będzie to na pewno epizod krótki, ale musimy tą grę pokazać, gdyż jest to perfekcyjny port w wykonaniu Megavolta 85, który pojawił się właśnie na Makaronie, na Dreamcastie i możemy sobie w tą grę zagrać. Oczywiście sami, deweloperem chyba tutaj był Moss, z tego co kojarzę, autorzy Raidena, shooterka. Zobaczmy, o co chodzi w WaiWai Drive i za chwilkę przechodzimy do samej gry.
Round one, start! No! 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 No!
Trzeba będzie chyba zbierać przedmioty z tego co kojarzę. Zresztą zagramy z 2-3 razy, zagram 2-3 razy
Sammy Family Entertainment Series. WaiWai Drive!
WaiWai Drive i wydaje mi się, że zasady bardzo szybko zrozumiemy. Oczywiście jest możliwy tryb dla dwóch graczy. No ja nie mam podpiętego tutaj drugiego kontrolera, więc zagramy sobie naprzeciwko CPU, czyli można powiedzieć konsoli, automatowi, jak to woli. Zaczynamy.
Choose your car.
Mam nawet wybór. Możliwość wyboru samochodu. Ekran jest celowo w tą stronę obrócony, dlatego że automat ten, który obsługiwał właśnie tę grę, był coś na wzór stołu do pinballa, coś w tym rodzaju, więc był po prostu celowo obrócony o tyle stopni.
You choose 2C. 3 win match.
Trzysetowy pojedynek. Zaczynamy.
Round one, start!
Dobra, zobaczymy.
No! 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 No!
A czemu on ma wszystkie?
No! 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 No!
To chyba polega na tym, żeby mieć jak najwięcej przy takim tym wężu przy samochodzie elementów przed upływem czasu. Kierujemy gałką analogową. Tak, widzicie?
Game result. We've got more. You got 1 point.
Tak jest, na tym też polega. Więc tak naprawdę na początek nie jest jakoś mega ważny. Ważne jest, co zrobimy pod koniec. Żadne inne klawisze oprócz gałki analogowej nie są używane do sterowania, po prostu lekko kierujemy i w ten sposób możemy sobie nawigować po pokoju autem. Oczywiście, gdy uderzymy w samochód, tak a propos zasad, elementy im nam i przeciwnikowi się rozpadają i znowu musimy je zbierać od początku. A jeżeli trafimy w ogon, który jest za drugim graczem, za przeciwnikiem, zbieramy, zabieramy mu jego przedmioty, które miał z tyłu. O, zobaczcie. Widzicie? Przechwytujemy, mamy tak zwany get. I zrobimy mu tutaj mały myczek. Grafika jest chludna, prosta, taka jak miała to miejsce w Animal Basket. Wygłaskane 2D z prostymi zasadami, jeżeli chodzi o gameplay. Oczywiście najlepiej gra się w dwie osoby. Z dziećmi, z rodziną, doskonała gra na krótkie posiadówki.
O, czas.
Papers up.
Coś jeszcze chyba mi się udało mu zgarnąć.
You got 1 point.
Tak jest.
You won. You lose.
Dzięki, zwycięstwo.
Play again.
No i to chyba tyle, jeżeli chodzi o samą rozgrywkę. Tu gdzieś jeszcze powinien być do uruchomienia tryb serwisowy, więc zaraz spróbujemy go uruchomić.
Sammy Family Entertainment Series.
Bodajże start wciskając A plus B, zobaczymy.
Waiwai Drive.
Tak jest, udało się uruchomić tryb serwisowy. Jak widzicie, tutaj mamy możliwość dodatkowej konfiguracji. Chodzimy po menu klawiszem Start. Jest tutaj możliwość Network Settings, co prawdopodobnie daje możliwość połączenia dwóch automatów przez port serial, jak miało to miejsce w jednym z wyścigów na Atomiswave. Zapomniałem, to był chyba Maximum Speed. Tak, Maximum Speed pozwalał na połączenie właśnie się przez taką modyfikację, można powiedzieć, coś a la versus cable versus link. I tamta gra to ten tryb wspierała na Dreamcastie. Mamy tam, pamiętam, któryś z autorów właśnie tą możliwość tego połączenia opisywał. Wejdziemy sobie w konfigurację. Wchodząc, wciskamy dłużej Start. Jak widzicie, mamy możliwość wyboru języka i tak dalej, i tak dalej. I wejdziemy jeszcze w Game Settings. Jak widzicie, możemy też zmienić poziom trudności, czas, ile trwają pojedynki rund i czy jest możliwość wyboru samochodu. Zobaczmy, jaki tu jest poziom do wyboru. Hard, Easy i Normal, czyli trzy poziomy trudności. I tak to wygląda. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, oczywiście, za ten czas, który poświęciliście przy Sammy Family Entertainment Series.
Sammy Family Entertainment Series. Wai Drive.
I mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym epizodzie. Został nam bodajże chyba jeszcze jeden tytuł z tej serii i będziemy mieli je wszystkie. Pamiętajcie oczywiście, żeby zostawić komentarz, polubić nas na Twitterze, dodać do subskrypcji nasz kanał na YouTubie oczywiście. No i wpadajcie na nasze forum portalu Sega-Sky, które zawsze jest w opisie pod filmem.
3,
Dziękuję Wam bardzo za uwagę. W takim razie widzimy się już niedługo w kolejnym epizodzie, w kolejnej zabawie.
Choose your car. Kabuto.
Też oczywiście z portem na Atomiswave. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam Was serdecznie, Rolly. Cześć, hej!